O, tego się nie spodziewaliśmy. Cisza przed burzą. Co spowodowało, że postanowiłeś tutaj zaatakować?
Myślałem, że się wystraszy.
No, jak się z tym czujesz? Tutaj próbowałeś odkopywać?
No wydaje mi się, że trochę wystraszył, chciał tutaj głowę jakoś mi.
Dajcie mu tlenu, kurwa.
Dobrze, panowie, no to w takim razie jeszcze pozycja bokserska do widzów. I do widzów, do widzów, do widzów, tak jest. Wielkie brawa, Narcyz kontra Bratan.